Dzień dobry kochani, witam w kolejnym weekendowym vlogu. Muszę wam powiedzieć, że właśnie jest niedziela, ale edytuję vlog z piątku, <laughs> żeby mieć gotowy na poniedziałek. Trochę skomplikowane, ale bardzo dużo treści straciłam z piątku i tylko mam taki bardzo krótki fragment, jak Matylda się bawi w mojej pracy, bo w piątek ją wzięłam do pracy na półtorej godziny, żeby mama, bo mama musiała coś tam załatwić, a Matylda ma katar i taki lekki kaszel, to dlatego ona nie szła w tym tygodniu w ogóle do żłobka. No ale chciałam po prostu zrobić takie intro, żebyście wiedzieli, co się dzieje. A będą takie szybkie ujęcia, jak Matylda się bawi, bo naprawdę to jest takie przesłodkie. A i potem od razu jedziemy do soboty. Naprawdę nie wiem, co się stało z tą treścią. No ale i tak będzie ciekawe. Jak wam takie weekendowe vlogi się podobają, to kciuki do góry. No i oczywiście jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam do subskrybowania poniżej. No i tak bez przewykania. Without further ado, let's get into it. <laughs>
Yeah, I got accidentally to find it to look at. So I came across some some time months back on the storage on storage hub.
Okay, one me, one you. Now you do it.
Let it useful.
Matylda, pracujesz?
Yeah, yeah.
Tak. Twardo pracujesz, co?
Wait a tag.
And we are doing processing.
The youngest ever <laughs>
Dzień dobry w sobotę. Nie chcę wam się pokazać, bo jeszcze nie jestem camera ready. John chyba też nie, ale dobra. I zaczynamy dzisiejszy dzień od jogi, tak? Tak, robimy mały stretching. Tak? Dobra, super. O, no, mamy phone. Tak, jaki dzisiaj mamy plan, Matylda? Idziemy się spotkać z Ulą i z Romanem, tak? Nie, nie idziemy? O, co to jest? O, widzisz, spadło z drzwi. Musimy kupić taki nowy dzisiaj, dobra? Okej. Tu, dziękuję. <laughs> Fajnie. Fajna mata. Brawo. <laughs> No, sobota to czas się spotkać z Ulą i z Romanem. Tata był w Gdyni przez kilka dni, to nie widział Matyldy. No to idziemy spotkać się z nimi na kawkę. Matylda tak się cieszy, jak słyszy Roman i Ula. No i też trochę się boimy tego powietrza, dlatego tak idziemy do galerii, bo tam powietrze jest trochę czystsze niż w Warszawie. No z drugiej strony muszę sprawdzić w aplikacji i zobaczyć, jak z tym powietrzem dzisiaj.
No jak zwykle Ula i Matylda razem się bawią.
Mikołaj, Mikołaj? Ale
Matylda jakoś nie jest przekonana do tej zabawy. Boi się. Jest okej, Matylda, jest okej. It's okej.
jest okej. Tu, tu.
A tu jest bezpieczniej, tak? W końcu położyliśmy Matyldę spać. Nie płaczę. Nie, nie położyliśmy Matyldę spać.
You drink
No, ale chciałam wam powiedzieć, że biorę się tutaj za sprzątanie świątecznych rzeczy, ale przedtem z Johnem zrobiliśmy sobie wrapy z kurczakiem, który gotowałam wczoraj. Taki kurczak na soli. Dobra, idę zobaczyć, co z małą. Zgadnijcie, kto na mnie zasnął! Ta osoba za mną. To z Johnem szybko się ubieramy i stwierdziliśmy, że pójdziemy do jakiejś galerii. Nie byliśmy bardzo, bardzo długo w Arkadii. To stwierdziłam, że... A, czy stwierdziliśmy, że pójdziemy? Matylda wam macha, tak? A Matylda będzie mogła sobie pobiegać <laughs> bez kurtki przez jakiś czas. A my może sobie połazimy po sklepach, co? Matylda, oj, ten kaszel, co to jest? <gasps> Co to jest? O, udajesz teraz, że kaszlesz, tak? Tak, no, też tak myślę. Machamy kaczką. Hello, ducks! Hello, ducks! Hello, ducks! <laughs> Hello, ducky!
Hi, Mr. Ducky.
Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack.
Wait, let's go!
No stwierdziliśmy, że zamiast... Did I say that already? Że zamiast, może nie wiem, czy to już mówiłam, ale zamiast Arkadii stwierdziliśmy, że pójdziemy na piękny spacer i tak się cieszę, że tak zdecydowaliśmy. W Łazienkach pomiędzy Agrykolą a Łazienkami jest taka piękna ścieżka ze światełkami. Matylda nam zasnęła, coś się spodziewaliśmy, a jak zaczęliśmy spacerować, że zaśnie, no bo zasypia normalnie na spacerach, takich dłuższych. No i już jest trochę późno na tą drzemkę, no ale cóż, co zrobimy? No i co? I będziemy teraz spacerować, dopóki nie wstanie. Co nie, John?
Co?
Właśnie. Właśnie. A była ci naprawdę super pogoda, bo jest cieplutko. Naprawdę fajnie. Wróciliśmy już do domu. Ja trochę czerwona, bo właśnie jem kanapkę. John karmi Matyldę. Tak, i jest późno, strasznie późno. No ale Matylda późno wstała i chciałam wam zrobić taki mini haul, bo byliśmy w Złotych Tarasach też na takie krótkie, szybkie zakupy.
<laughs> John mówi, że nie krótkie. Ja mówię, że krótkie. Krótkie. Byliśmy w Tigerze i kupiliśmy Matyldzie takie duże kredki. Myślę, że jej będzie się spodobało. I do tego taka rolka papieru. Ta ogromna rolka kosztowała 15 zł i kredki chyba też 5, 7 czy coś takiego. A do tego też ja sobie kupiłam dla samej siebie taki stencil dla bullet planera, które planuję zacząć od lutego. Kupiłam też takie doniczki na herbs, na zioła, bo zawsze chciałam mieć i już dawno, dawno coś takiego szukam. I też kupiliśmy taki na chleb z Tchibo razem z deską, bo chciałam, powiem wam szczerze, że szukałam w Duce, ale w Duce było trochę drogie i to wygląda bardzo podobnie. To kupiłam w Tchibo za 100 zł. Kolejną rzecz, co kupiłam <laughs> na święta, ale po prostu były przeceny w Duce, takie bombki. I myślałam, że albo komuś dam jako prezent w następnym roku, albo sama sobie zatrzymam, bo naprawdę bardzo fajne wzory, za bardzo tanio. I kolejną rzecz to kupiłam taką choinkę. Taką nie chcę rozpakowywać, bo zaraz będę pakować, ale widać taką różową z wełny za 7 zł jest taka duża. Normalnie to kosztuje 45 w Duce, to za 7 zł to stwierdziłam, że na następny rok jak sam raz. No i to wszystko, taki bardzo mały impromptu haul zakupowy z wami mogę się podzielić. I też jak Matylda pójdzie spać, to kupiliśmy sobie drożdżówki i jednego pączka na pół. Będziemy trochę grzeszyć w ten weekend, jeśli chodzi o jedzenie. Tak to czuję. No kochani, ja właśnie ogarnęłam KonMari Method, całą kuchnię. Jestem padnięta, bo już jest prawie 24, ale ogarnęłam, bardzo się cieszę, co nie, John?
Zmęczony.
<laughs> John trochę mniej, bo musiał lecieć do śmietnika, bo takie dwie ogromne worki śmieci wyrzuciliśmy. Naprawdę. Myślałam, że ja jestem minimalistką i nie zbieram tyle rzeczy, ale okazuje się, że zbieram. Zbieram. No a teraz jako nagroda oglądamy jakiś serial. The Office chyba. Jeden odcinek i chyba idę spać. A najlepsze to jest to, że inteligentny robot sprzątający sprząta. On sobie jeździ, a ja siedzę. <laughs> <laughs> No, ale chciałam wam po prostu życzyć miłej nocy i widzimy się jutro. Witamy w niedzielę! Powiedz cześć, Matylda. My już jesteśmy na nogach od 7. Jest po 8. No, a właśnie zrobiliśmy sobie śniadanko. Czy w sumie Matylda je śniadanko, bo się spotykamy z Ulą i z Romanem, żeby zaplanować naszą następną podróż. I chcemy wypróbować jakąś nową restaurację tutaj na Sadybie. Podobno jest super kącik dla dzieci i bardzo fajny taki lunch, brunch. To chcemy wypróbować. Ale Matylda zawsze je tak około 9 rano. To ona oczywiście zje. Potem tam dopiero jak zamówimy i tak dalej, to będzie prawdopodobnie około 12. Ale to na pewno też tam trochę zje od nas, co? Tak? No a teraz wcina i tak się śmieje, bo uwielbia jeść z pojemnika z jogurtu, nie z miski. To jej tam wsadzam owsiankę i jak wiecie, jej daję zwykły taki jogurt smakowy, potem 2 łyżki naturalnego i to tak mieszam. A no a tak wcina, ho, ho, ho. Tak wcinasz, tak? A tutaj jest jej owsianka, oczywiście też tutaj, tak? Dobre? Matylda, smakuje ci? Smakuje. Downward dog. Hop. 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 No, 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 tak, tak, tak. Tak, o. Tak. O. Tak. A, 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 a. Tak. Brawo! Brawo! Peekaboo!
Only Easter.
Jelly! Peekaboo!
So only Oslo.
No jesteśmy na śniadanku. Właśnie rozmawiamy z rodzicami, negocjujemy <laughs> wakacje, kiedy my możemy wyjechać. <laughs> Tak właśnie wiadomo, kto płaci za śniadanie teraz.
Możemy. No i ostatnio myśmy zapłacili. Ja.
Ja, dobra, dobra. <laughs> My dzisiaj kupujemy. No big deal. Tak wygląda moje śniadanko. Trochę boczku dla Matyldy. Mamci smakuje. I tutaj jest Johna duńskie śniadanko.
Bardzo dobre.
My już wróciliśmy do domu. Już się przebrałam. John właśnie bukuje bilety, bo lecimy do Oslo na kilka dni przed świętami wielkanocnymi, bo rodzice pojadą z małą do Sopotu, tak? Do Sopotu, a my polecimy do Oslo i z Oslo do Gdańska i jakby stamtąd się dojedziemy do Sopotu. No i tam się spotykamy z rodzicami. No, bardzo się cieszę. Powiem wam szczerze, że dawno już, przez długi czas chciałam lecieć do Oslo. Taki fajny wypad, ale <laughs> już patrzymy się, bilety tanie, hotele bardzo drogie i jedzenie nawet droższe. To nie wiem, może polecimy z konserwami czy coś. <laughs> Albo po prostu tam pójdziemy na dietę i tylko śniadanie będziemy jeść. O. <laughs> Bo szukamy, koleżanka nam tak poradziła, żeby szukać hotele tam ze śniadaniami i po prostu mocno się najeść, zrobić sobie kanapki <laughs> i po prostu iść w miasto i taki właśnie mamy plan. No i też zaczynamy szukać coś na majówkę. No, zobaczymy, czy nam się uda. Ktoś nam wstał, tak? Wstałaś? I teraz rysujemy, tak?
Mama.
Nie ma?
Tata.
No to odłóż.
Black like your soul?
<laughs> This is a black square. Czarny kwadrat, tak? Matylda, tak? Mhm. <gasps> Wow!
Mama, tato.
What happened to the red?
Teraz mama, czerwony.
All of them are for that doll.
Czerwony.
Tato.
Kółko. Red circle. Wow. Mhm. Co, Matylda? Czas na spacer, co? Tak, chodź, idziemy. Chodź. Chodź. Opa, tu. Up. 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 Już jesteśmy po spacerku. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Już jesteśmy po spacerku. Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
Tak?
Tak.
Fajnie było? Zimno trochę, co? Nie, nie zimno. Ciepło. Aha. Pi, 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 pi.
No kochani, już poniedziałek, tak? Poniedziałek? No i chciałam zakończyć dzisiejszego weekendowego vloga. John chce przyjść. Cześć, John. John jest taki zaspany, bo wczoraj oglądał Super Bowl.
Zaspany.
Zaspany? Like you're tired.
Oh, I thought that meant rested.
No, wyspany is well rested.
This language is confusing.
<laughs> No, dajcie znać, czy oglądaliście też. Co, Matylda? Hi! No, mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Przepraszam za te nieujęcia, jakoś nie wiem, dlaczego to się stało. No ale już jest dobrze, co? Papa! Papa! <laughs> Jak ten weekendowy vlog wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na moim kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. No jak zawsze Matylda i ja, a i
Rozczarowany John.
<laughs> rozczarowany John. Życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa! Pa, pa! Kisses. Pa.